Kanał Bródnowski. Długość prawie jedenaście kilometrów. Przepływa przez Rembertów, Targówek i Białołękę. Wpływa do kanału Żerańskiego. Odbiera wody opadowe z terenu o powierzchni około pięćdziesięciu kilometrów kwadratowych. Wybudowany w dziewiętnastym wieku z wykorzystaniem koryta rzeki Brodni. Czyli była sobie rzeka, a w dziewiętnastym wieku państwo zniszczyli rzekę i zrobili zbiornik dla szamba. I tak zostało do dzisiaj. Rzeki nie ma. Dziki osadnik ściekowy w centrum prawobrzeżnej Warszawy jest z dziewiętnastego wieku. Brawo! Idziemy na kładkę. Woda bardzo duża. Zaczynam się zastanawiać, czy to nie jest już cofka z kanału Żerańskiego. No zejdziemy jeszcze kawałek w dół. Kanał Bródnowski. Po prawej mamy budowę jakiegoś osiedla. Nazwa tej firmy jest mi dziwnie znajoma. Chyba z osiedla Zacisze Wilno. Przecież tam ta firma działa. I od tego wszystko się zaczęło. Co tam się działo na tym i dzieje nadal na Zaciszu Wilnie. No duża woda w kanale Bródnowskim. Jeśli woda w Wiśle podniosła się o kilka metrów, w kanale Żerańskim też, to może to jest już po prostu cofka z kanału Żerańskiego. Kolejna budowa. Leżą przygotowane i rude rury. Stoją również kręgi znajomej nam już firmy z kilku miejsc co najmniej. Oznaczone nazwiskiem wielkiego polskiego pisarza. Tego od Ogniem i Mieczem. Także możemy spodziewać się tu za chwilę najgorszego. Podejdźmy jeszcze kawałek. Tam za chwilę zdaje się już Castoramę będzie widać na Głębockiej. To już chaszcze nieprzebyte. Z prawej strony widać centrum handlowe. To są zabudowania centrum handlowego. No a pod nogami, a pod nogami kolejny kolektor. I nawet coś podaje. Podaje wodę. Ale tu cały teren jest umazany nie wiem czym. Czy to jest jakiś styropian z budowy, czy jakieś cholerstwo. Wszędzie to jest tutaj. Co oni robią z tym kanałem Bródnowskim? Coś, coś strasznego. Naprawdę to jest gorzej niż trzeci świat. Oni tam piją wodę z rzeki, to muszą pilnować, żeby były, była czysta.
Wizję lokalną rozpoczęliśmy przy ulicy Malborskiej, a dokładnie w miejscu, gdzie ulica Malborska y, przechodzi kładką nad Kanałem Bródnowskim. Ktoś żartobliwie podpisał, że to jest mostek nad Smródką, Kanał Bródnowski. No naprawdę przykre jest to, że y, nazwa Smródka utrwala się wśród lokalnej społeczności. Poniekąd słusznie, no bo to, co płynie Kanałem Bródnowskim, to woła o pomstę do nieba. Dobrze by było, żeby to był po prostu mostek nad Kanałem Bródnowskim, a najlepiej nad rzeką Brodłą, tak jak tutaj mamy napisane na tablicy informacyjnej znajdującej się w tym miejscu. Tym bardziej, że obok, dosłownie dziesięć metrów czy piętnaście metrów dalej, mamy pomnik. Yy, pomnik yy, pierwszego osadnictwa yy, na Starym Bródnie. Yy, Tu zaczęła się Warszawa podobno. Tutaj są, były pierwsze jakieś osady z dziesiątego wieku, a więc tysiąc lat temu. Tutaj yy, wystąpiło, następowało już osiedlanie się ludności, a teraz płynie szambo. Jest to wstyd i hańba naprawdę. Z mostku nad Kanałem Bródnowskim, czy nad dawną nazwą, użyjemy tej dawnej nazwy, nad rzeką Brodłą, yy, marszrutę rozpoczęliśmy w dół, prawym brzegiem, tędy, tu przy ogrodzeniu budowy, ogrodzenie dwadzieścia pięć metrów jest tego ogrodzenia, dalej już się kończy. Prawym brzegiem podążaliśmy w dół. Tutaj mamy widoczną jakąś rurę. Ja jej na wizji lokalnej nie utrwaliłem. Nie wiem, czy już jej nie ma, czy, czy po prostu jest takie wysokie gąszcz traw, że, że ta rura schowała się w trawach i umknęła mojej uwadze. Będzie trzeba to sprawdzić. No, poszliśmy dalej jeszcze kawałek. To jest w sumie jakieś, żeby nie skłamać, no kilkaset metrów. Jest to kilkaset metrów, około trzystu czterystu metrów. I w tym miejscu, naprzeciwko tego charakterystycznego, w zasadzie jedynego dużego drzewa, to mamy jedyne duże drzewo na, na drugim brzegu. W tym miejscu, o tutaj, w tym miejscu, lekko poprzekątne jest to duże drzewo tutaj, a my w tym miejscu zlokalizowaliśmy kolejny niewielki, bo niewielki kolektorek. No ale jak to się mówi, chciałoby się powiedzieć mały, ale wariat. Albo mały, ale jary. To, co tam pod tym kolektorem stoi, to nie wiem, czy to jest jakiś styropian z budowy, coś na powierzchni się unosi. Wszystkie trawy są tu położone przy tym kolektorze, więc, więc w momencie zrzutu widać, że był porywisty nurt. Wszystko tu położył. Tu stoi jakieś na powierzchni tak samo, nie wiadomo co, zastoisko, szamba, resztki materiałów budowlanych. No nie wiem, co to stoi, wygląda to skandalicznie, jak na stolicę europejskiego kraju. No i tyle. Dalej już nie szedłem. Wróciłem na mostek na ulicy Malborskiej.
Kolektorek nazwałem kolektorkiem pod ulicą Malborską, mimo że to jest kilkaset metrów. Jak mówię, trzysta czterysta metrów w dół od ulicy Malborskiej, ale, ale nie ma tu żadnego innego sensownego yy, punktu, od którego można by nazwać ten kolektor, więc niech, niech zostanie ta nazwa kolektorek pod ulicą Malborską.
No, wróciłem na ulicę Malborską. Tam dalej już szedł nie będę, bo mi się baterie wyczerpią.